Cześć, nazywam się Marek Zacharewicz i w tym filmie chciałbym Ci pokazać, jak Ty, jeżeli jesteś osobą początkującą, możesz nauczyć się grać na pianinie najpopularniejszych polskich i zagranicznych kolęd oraz melodii świątecznych. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie nawet jeżeli jesteś osobą dorosłą, to nie jest tak, że nie możesz nauczyć się grać na pianinie. Wręcz przeciwnie, ja uważam, że osoby dorosłe mają czasami nawet lepsze predyspozycje do tego niż dzieci, żeby uczyć się gry na pianinie. Przede wszystkim osoby dorosłe wiedzą, czego chcą się nauczyć, potrafią się samemu zdyscyplinować, no i są zdecydowanie bardziej zmotywowane do tego, żeby właśnie ćwiczyć i żeby grać na pianinie. Więc jeżeli gdzieś kiedyś marzyłeś, marzyłaś o tym, żeby nauczyć się grać na pianinie, no ale nigdy nie było czasu, tak, zawsze było coś ważniejszego, no to myślę, że teraz właśnie jest ten okres, żeby zacząć, tak? Mamy święta, czas ciepła, miłości, rodziny, kolędowania, tak? Myślę, że warto odkurzyć to stare pianino, usiąść i spróbować nauczyć się grać prostych kolęd i melodii świątecznych, do czego Cię bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Nie przedłużając już, chodźmy na klawiaturę, gdzie na przykładzie jednej z najpopularniejszych polskich kolęd pokażę Ci, w jaki sposób Ty możesz usiąść do swojego pianina i zacząć grać kolędy i melodie świąteczne. Cześć, witam Cię na mojej klawiaturze. A więc najpierw zaczniemy sobie od nazw dźwięków, jakie występują w muzyce i tutaj na klawiaturze pianina. A więc nazwy dźwięków w muzyce określają się według konkretnego porządku, bardzo podobnie jak w naszym polskim alfabecie. Zaczynamy od dźwięku C, od nazwy dźwięku C i następnym dźwiękiem jest dźwięk D. Później mamy dźwięk E i zauważ, że dokładnie tak samo jest w alfabecie, bo mamy literkę C, później jest literka D, literka E. Dobrze, po literce, po dźwięku E będziemy mieć dźwięk F, następnie dźwięk G, później musimy zrobić taką małą przerwę i mamy AH, więc następnym dźwiękiem jest dźwięk A, później jest dźwięk H i to tak naprawdę tyle. Później te dźwięki zaczynają się powtarzać, czyli znowu wracamy do dźwięku C i po kolei, czyli D, E, F, G, A i H cały czas w ten sam sposób. No dobrze, ale jak znaleźć ten dźwięk C, te wszystkie dźwięki na klawiaturze pianina? A więc, tak jak mówiłem, zaczynamy od dźwięku C i zauważ, że na klawiaturze pianina mamy dwie grupy czarnych klawiszy. Mamy grupę dwóch czarnych klawiszy oraz grupę trzech czarnych klawiszy. No i znowu dwa czarne, trzy czarne. I dźwięk C jest to pierwszy biały klawisz w grupie czarnych klawiszy, czyli dokładnie ten dźwięk. To jest dźwięk C.
To jest taki bardzo charakterystyczny dźwięk właśnie na klawiaturze pianina. On leży mniej więcej na środku. Myślę, że powinieneś, powinnaś kojarzyć już gdzieś skądś ten dźwięk. Dobrze, w każdym razie zaczynamy od tego dźwięku C. I tak jak mówiłem, kolejnym dźwiękiem był dźwięk D. Czyli ten dźwięk, który leży obok dźwięku C, to jest dźwięk D. Następnie mamy dźwięk E. Ok, teraz jest dźwięk F. Później mamy dźwięk G, dokładnie, czyli to jest dźwięk G. Później mieliśmy takie aha, takie małe zawahanie, czyli tu jest dźwięk A, następnie dźwięk H. No i wszystko nam się powtarza od początku, czyli znowu mamy C, D, E i tak w kółko do samego końca. Chciałbym powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz, mianowicie ten dźwięk, czyli dźwięk H, on po angielsku nazywa się dźwiękiem B i my również będziemy w tym poradniku, w tej lekcji korzystać z tego oznaczenia, a więc dla nas to nie będzie dźwięk H, a będzie to dźwięk B. Ważne, żeby zapamiętać, że on może się nazywać właśnie po polsku albo dźwięk H, albo dźwięk B. I zobacz, w drugą stronę jest dokładnie tak samo, czyli mamy dźwięk C, tutaj mamy dźwięk H bądź B z angielskiego, następnie dźwięk A, G, F, E, D, C. A więc jeżeli to już znamy, czas przystąpić do zagrania naszej pierwszej kolendy, a mianowicie do kolendy Przybieżeli do Betlejem. Wyświetliły się teraz nuty, pewnego rodzaju zapis nutowy. I jak widzisz, są tam różnego rodzaju nuty. Jest nuta czarna, jest też nawet nuta biała, niektóre nuty są połączone ze sobą kreseczkami. Ty nie musisz się tym przejmować i nie musisz znać tego zapisu nutowego. Zauważ, że każda nuta posiada w środku oznaczenie, posiada literkę. I to jest właśnie to, o czym rozmawialiśmy przed chwilą. Więc jeżeli w nucie jest zapisane na przykład C, to znaczy, że musimy zagrać C. Dokładnie. Jeżeli jest zapisane B w nucie, w środku nutki, to znaczy, że musimy zagrać dźwięk P. I to tak naprawdę tyle. Dzięki takiemu prostemu opracowaniu, prostemu oznaczeniu jesteś w stanie grać kolendy, melodie świąteczne, czy dosłownie zupełnie inne utwory i melodie. Dobrze, i te nutki, które są tutaj zapisane, odnoszą się do naszej prawej ręki. Będziemy je grać prawą ręką, bo to jest nasza linia melodyczna. A więc zaczynamy od dźwięku C. Następnie mamy dźwięk B, czyli tutaj ten dźwięk, znowu C. Teraz mamy dźwięk D, dźwięk E, teraz D, czyli idziemy jeden klawisz w dół, E, czyli znowu jeden klawisz do góry, dźwięk F, G, A i wracamy na G. Ok? Widzisz, jakie to proste? I teraz gramy jeszcze raz to samo. C, B, C, D, E, D, E, F, G, A, G. Dobrze? To była nasza zwrotka i przechodzimy teraz do refrenu. Zauważ, że znowu mamy dźwięk C, ale nie będziemy grać tego niższego dźwięku C, tylko to wyższe C, ponieważ nutka jest zapisana wyżej. Tak więc gramy C. No i tak po prostu układa nam się melodia. Czyli mamy C, dwa razy G, czyli to G tutaj. Teraz mamy dźwięk A, G, F, E. Teraz mamy F, powtarzamy F, A, G, F, E, D. Następnie dźwięk E, dźwięk F i G. Dokładnie. No i dźwięk E, D, C. Super. I powtarzamy refren drugi raz, czyli mamy C, G, G, A, G, F, E, F. Teraz F, A, G, F, E, D. I końcówka, czyli dźwięk E, F, G i E, D, C. I dokładnie w taki sposób możesz zagrać prawie każdą kolędę czy melodię świąteczną, grając ją właśnie prawą ręką. Dobrze, ale co zrobić, jeżeli chcemy dołożyć do tego lewą rękę? Zauważ, że tutaj w nutach, w tym opracowaniu nad nutami występują literowe oznaczenia. Występują duże litery. Na przykład mamy literę C, mamy literę F, mamy literę G z taką dziwną siódemką. I teraz po prostu, jeżeli wystąpi nam właśnie taka literka, to znaczy, że lewa ręka gra tę literkę, czyli ten dźwięk. Tak? Czyli jeżeli mamy dźwięk C zapisany na górze, literkę C, to w tym momencie właśnie musimy nacisnąć ten klawisz C dla lewej ręki. Jeżeli mamy F, to będziemy naciskać to F. Jeżeli mamy G7, to nie patrzymy na tą siódemkę, tylko po prostu naciskamy w lewej ręce dźwięk G. I dokładnie tutaj będziemy grać lewą ręką, czyli w obrębie tylko tych czterech klawiszy. I zobacz, gramy to w ten sposób, że jeżeli w prawej ręce mamy dźwięk C, tak zaczynamy od dźwięku C i teraz nad tym dźwiękiem C występuje to duże, duża literka, to oznaczenie C, to właśnie w tym momencie naciskamy lewą ręką dźwięk C, czyli zaczynamy od tego. I teraz ważne, że lewa ręka trzyma cały czas ten klawisz C, a prawa gra melodię. Tak? Czyli to, czego już się nauczyliśmy.
I teraz występuje na dźwięku G w prawej ręce nad dźwiękiem G znowu literka C, więc po prostu ją powtarzamy w lewej ręce. Ok, teraz w prawej mamy dźwięk A, a w lewej mamy dźwięk F. Więc naciskamy F w lewej ręce, prawa idzie na G, a lewa znowu na C. I w ten sposób zagraliśmy pierwszą linijkę kolędy Przybieżeli do Betlejem razem. Pójdźmy dalej, czyli znowu C w prawej, C w lewej. Ok. I znowu mamy C w lewej, G w prawej, A w prawej, F w lewej. Dobrze? I teraz sytuacja jest analogiczna, gramy do końca dokładnie w ten sam sposób, czyli C w prawej, C w lewej, bo mamy C napisane na górze. Teraz G, G, teraz będzie A w prawej, a w lewej ręce ten dźwięk F, no bo znowu jest F zapisane. Teraz zauważ, że mamy G7 zapisane, więc lewa ręka, przepraszam, gra po prostu dźwięk G, a prawa swój dźwięk zapisany, czyli F. Teraz znowu dźwięk C w lewej ręce, C w lewej, F w prawej i F w lewej, G w prawej, C w lewej. Dobrze? No i powtarzamy nasz refren, czyli C w prawej, C w lewej, A w prawej, F w lewej. Tak, i teraz G w prawej, C w lewej, C w lewej, F w prawej, dwa razy F, lewa i prawa gra dźwięki F, prawa G, lewa C. I kończymy, prawa gra dźwięk E, lewa dźwięk C, prawa D, lewa G. I kończymy na dwóch dźwiękach C. Dokładnie w ten sposób. Zagram teraz w szybszym tempie. Zobacz, usłysz, jak to <laughs> może zabrzmieć, jeżeli przyspieszymy trochę tempo, jak to zabrzmi w całości. I tak właśnie wyglądają dwa sposoby, dzięki którym Ty samodzielnie możesz usiąść do swojego pianina, No i zacząć grać, uczyć się kolęd czy melodii świątecznych. Oczywiście to nie są tylko dwa sposoby na to, żeby grać te kolędy, tak? Teraz możesz bawić się lewą ręką, dodawać akordy, tworzyć do nich akompaniament. Możesz śpiewać melodię zamiast grać jej i dwoma rękoma tworzyć akompaniament. Także możliwości jest bardzo, bardzo wiele. Dziękuję Ci za tą lekcję i mam nadzieję, że już teraz wiesz, jak zacząć grać, uczyć się kolęd czy melodii świątecznych na pianinie. No i że właśnie podczas tegorocznych świąt Bożego Narodzenia usiądziesz do pianina i w Twoim domu zacznie rozbrzmiewać świąteczna muzyka. Dziękuję i do zobaczenia gdzieś kiedyś. Cześć!